Prezentujemy sześć niezwykłych kobiet. Są znane i mniej znane, wszystkie aktywne, odważne i na pewno warte zapamiętania. Opowiadać o nich będą współczesne, aktywne kobiety, które wzięły udział w projekcie herstorycznym Stowarzyszenia Stulecie Kobiet Podlaska Księga Kobiet.
Nazywam się Małgorzata Wenclik. Jestem córką z Bożeni Łapuć z domu Prochackiej i jestem wnuczką Janiny Prochackiej, Stanisławy Radel. Jestem też mamą Marceliny Wenclik. Wybrałam kobietę, która jest kobietą nieznaną mi osobiście, ale jej życiorys jest w jakiś sposób połączony z moim życiorysem. Jest to babcia mojego męża, Wanda Wenclik z domu Iżela. Prawniczka, sędzia, adwokat, osoba, która uwielbiała Białystok i z wyboru została w tym mieście, chociaż miała inne możliwości. Matka pięciorga dzieci, trzech synów, których wychowała, dwójka dzieci zmarła. Kobieta, która tak naprawdę jej dzieje, jej los wpisują się niesamowicie w stulecie kobiet. Kobieta, która urodziła się w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. Przeżyła tragedię, przeżyła radości, wszystko to, co się wiąże z początkiem dwudziestego wieku, odnową nowej Polski, P R L-em, szukaniem swojego miejsca zawodowego, szukaniem swojego miejsca jako matka, jako żona, w ogóle jako osoba, jako kobieta, jako człowiek. Znajdujemy się na Wydziale Prawa Uniwersytetu w Białymstoku, ale wcześniej było tutaj pierwsze gimnazjum żeńskie w Białymstoku i właśnie do tego gimnazjum uczęszczała Wanda Iżelówna. Wandzia rozpoczęła naukę w wieku dziewięciu lat, w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku i była najmłodszą uczennicą. Najmłodszą, ponieważ wcześniej odbywała naukę w systemie domowym. Jej rodzice bardzo o to dbali, ona była jedynaczką, wypieszczoną, wymuskaną i zdaje egzamin do tego prestiżowego gimnazjum. Wandzia recytuje wiersz. Wiersz, który też bardzo zrobił ogromne wrażenie na komisji, ponieważ nie był to wiersz dziecinny. Ona recytuje wiersz o upadku Troi. Tutaj w murach tej szkoły spotyka swoje pierwsze przyjaciółki. Też spotykają różne rozczarowania, również pierwsze miłości. Wszystkie dziewczynki kochały się w profesorze od łaciny.
I co tu dużo mówić, piękny czas w jej historii. Nie dość, że uczy się, jest bardzo ambitna, uczy się bardzo dobrze, to cały czas swój malarski talent rozwija, chodzi na dodatkowe zajęcia, przychodzi tutaj na piechotę z Antoniuka. Jak wspomina w swoich zapiskach, były już w tym czasie trzy autobusy w różnych kolorach w Białymstoku, ale były na tyle drogie, że nie mogła sobie na to pozwolić, żeby codziennie dojeżdżać do szkoły. I też wspomina w swoich pamiętnikach, że wszystkie takie artystyczne rzeczy, które można było robić w szkole, różnego rodzaju dekoracje, laurki dla nauczycieli okazjonalne, ona też przygotowuje. Dziewczynki w tej szkole są uczone w takiej, też o tym mówi, pisze w pamiętnikach, w takim dziewiętnastowiecznym drylu. Uczą się posłuszeństwa, w szkole jest kaplica, codziennie się modlą. Ich przełożona jest hrabianką, jest taką nauczycielką starej daty, bardzo dobiera personel, który uczy dziewczynki, uczą się niemieckiego, uczą się francuskiego. Wanda dożyła takiego sędziwego wieku, zmarła w wieku siedemdziesięciu kilku lat. Pochodziła z rodziny kolejarskiej, czyli najpierw mieszkała w domu kolejowym przy ulicy, niedaleko ulicy Antoniukowskiej. Na Antoniuku był taki dom. Natomiast jako już młoda mężatka przez dwa lata mieszkała w domu, w którym ja również mieszkałam jako młoda mężatka, przy ulicy Elektrycznej. Był to Elektrycznej osiem. Był to dom należący do jej męża. Okazało się, że drugiego męża, ponieważ historia pierwszego męża jest też bardzo zagadkowa i tak naprawdę o tym, że ona miała wcześniej męża, dowiedzieliśmy się ja bardzo późno, mój, mój mąż jak był studentem, a jej własne dzieci, również jako dorośli mężczyźni. Stworzyła z drugim mężem szczęśliwe małżeństwo. I pierwszy mąż był um, uciekinierem z Rosji, pochodzenia ukraińskiego, marzycielem o wolnej Ukrainie. Później ich losy totalnie się rozbiegły, bo to jest jednak czas, kiedy kształtuje się Rzeczpospolita, później druga wojna światowa, zupełnie inne podejście do życia. Bóg, honor, ojczyzna to jest to, czym ona się kierowała. Jej mąż um, również pewnie się kierował takimi zasadami, ale dla niego ojczyzną nie była Polska, tylko Ukraina. Pojawił się um, w jej życiu dziadek Wenclik w trakcie jeszcze okupacji, bo ona pracowała um, w urzędzie miejskim jako urzędniczka. Wcześniej skończyła prawo na Uniwersytecie Warszawskim. W ogóle dla mnie jest to przykład takiej kobiety, która łączy ten uniwersalizm, taki typowy dla um, ludzi końca dziewiętnastego i początku dwudziestego wieku, kiedy oprócz tego, że mają jakieś solidne zawody prawnicze czy lekarskie, filozoficzne, kończą studia, To jeszcze rozwijają się w sposób taki duchowy. Wanda i Żela łączy takie dwa światy. Z jednej strony chce być prawnikiem, dostaje się na Uniwersytet Warszawski. Z drugiej strony też chce kontynuować swoją pasję, bo ona od praktycznie dzieciństwa maluje. Ona od zawsze maluje, maluje pięknie. Grafiki, akwarele, z czasem mnóstwo portretów. Portretuje swoje dzieci. Każdemu z dzieci prowadziła pamiętniki w formie rysowanej, akwarelami. I dostaje się na Akademię Sztuk Pięknych. E, niestety jest jej trudno połączyć te dwa zawody, właściwie tą naukę na dwóch różnych uczelniach i po pierwszym semestrze rezygnuje, ale pasja zostaje i towarzyszy jej tak naprawdę przez całe życie. E, Wanda niestety jej taką karierę, pierwszy ten wstęp do tej kariery takiej prawniczej przerywa wojna, bo zostały jej tylko trzy miesiące do skończenia aplikacji. Chciała być sędzią i wybucha wojna. Bardzo dużo podróżowała, to też jest takie niesamowite, bo lubiła też podróżować samotnie i często wyjeżdżała, zachowały się listy jej do męża, męża do niej, opisy tej rzeczywistości. Też podróżowała w takich latach, gdzie nie można było robić zdjęć, więc ona bardzo dużo też malowała, szkicowała, była zachwycona Paryżem, była zachwycona Rzymem. To były jej samotne podróże, więc była taką kobietą bardzo samodzielną. Potrzebowała pewnego otoczenia, potrzebowała na pewno rodziny, aczkolwiek też ta samotność jej dobrze służyła, ten, ta refleksja, ten czas na zadumę. Miała takie wiele osobowości w zależności od sytuacji. Kiedy pomagała kobietom w trudnych sytuacjach, była bardzo delikatna, bardzo ją wspominają jako taką osobę, która opiekowała się. Wnuki też ją wspominają jako osobę opiekuńczą, bardzo życzliwą, otwartą. Natomiast kiedy rozmawiałam z jej synem, Pawłem Wenclikiem, obraz Wandy Wenclik, już Wenclik wtedy, wygląda zupełnie inaczej. Mówi o tym, że była surową matką, wymagającą, że to ona nadawała ton w rodzinie, że mąż był zajęty karierą adwokata, ona też prowadziła tą karierę, ale, ale też mocno zajmowała się domem. I to ona była takim mentorem, takim wyznacznikiem trendów, ona dyktowała, w którym kierunku powinien iść rozwój dzieci. W pamiętnikach pojawiają się takie mistyczne elementy z jej życia. Ona się mocno zastanawiała nad sensem życia, zwłaszcza po tej tragedii śmierci córki, tak, i wcześniej pierwszego dziecka, syna. Także była taką osobą wielowarstwową. Można też powiedzieć, że przeżyła swoje życie w taki sposób soczysty, pełny, Tak jak mówiłam, cieszyła się i z macierzyństwa, cieszyła się też karierą zawodową, ale cieszyła się też taką działalnością społeczną, była społecznikiem. Była osobą, która zakładała Ligę Kobiet w Białymstoku, była przewodniczącą na, na terenie województwa podlaskiego. Taka działalność społeczna też jest mi bardzo bliska, działalność na rzecz kobiet. Oczywiście ona pracowała i angażowała się w to życie społeczne w znacznie trudniejszych warunkach niż my mamy teraz, ale kobiety zawsze miały swoje problemy, swoje troski, swoje zmartwienia. Czasem było to związane z gorszą sytuacją materialną, z odrzuceniem, z tym, że były samotne, tak? Oczywiście w latach powojennych ta sytuacja była znacznie trudniejsza, bo ona spotykała się z kobietami po ciężkich przejściach, po obozach, po getcie, po ucieczkach, po ukrywaniu się. Ona pomagała tym kobietom, które były najbiedniejsze w najgorszej sytuacji, tak? Ich dzieciom. I mam nadzieję, że uda mi się kontynuować tak naprawdę jej dzieło, bo ona jest dla mnie ogromną inspiracją.